Moi drodzy, musicie to zobaczyć. Nasza testowa Toyota Auris jest wyposażona w funkcję sterowania głosowego i popatrzcie, jak to działa. Włączamy. Adres docelowy.
Powiedz numer domu, ulicę i miejscowość.
69, ulica Zawiła, Kraków.
2. Nie można wpisać numeru domu. Przecieszyn, ulica Sadowa.
Słyszeliście to? Widzieliście to?
Anuluj.
Spróbujemy coś prostego, naprawdę prostego. Adres docelowy.
Powiedz numer domu, ulicę i miejscowość.
1 Marszałkowska, Warszawa.
2222. Nie znaleziono takiego numeru domu na wybranej ulicy.
No jak to?
Powiedz numer domu.
Ulica Wantopol w Jabłoni? Zróbmy coś zabawnego. Adres docelowy.
Powiedz numer domu, ulicę i miejscowość.
5, ulica Pomidorowa, Szczebrzeszyn.
108. Nie znaleziono takiego numeru domu na wybranej ulicy. Powiedz numer domu.
Czekaj, czekaj, 108 jest podobny do Szczebrzeszyn.
108. Nie znaleziono.
Ona mi każe najpierw podawać numer domu, ale w istocie na początku oczekuje miasta, a nie numeru domu. Spróbujmy jeszcze raz. Adres docelowy.
Powiedz numer domu, ulicę i miejscowość.
Kraków, ulica Zawiła, 69.
Kraków, ulica Zawiła, 69.
No to jesteśmy w domu.